W kolejnym takim filmie motywacyjnym. Tematem dzisiejszego filmu jest: a to od Was zależy, panowie. Skąd pomysł na taki film? Już tłumaczę. Otóż swego czasu w jakiejś książce, już nie pamiętam jakiej, czytałem taką historię, że do pewnego miasta przyjeżdżał jasnowidz. No i on przepowiadał przyszłość, zarabiał na tym pieniądze i w związku z tym, że przepowiadał przyszłość, to znalazło się dwóch takich mądrali, młodych ludzi, cwaniaczków i powiedzieli, że publicznie upokorzą tego jasnowidza. W związku z powyższym uknuli sobie taki plan, że sprawdzą, czy on rzeczywiście jest jasnowidzem i wezmą dwa gołębie, jeden i do worka włożą, czyli mają ręce zakryte workiem, mało tego, ręce będą trzymali z tyłu, czyli ręce są zakryte workiem i będą trzymały z tyłu, tak żeby on tego nie widział. I teraz to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, drugi taki test kontrolny, czy zgadnie, to czy trzymają w ręce lewej czy prawej. Jeden miał trzymać w lewej, drugi miał trzymać w prawej. I trzeci, najbardziej taki upokarzający test dla tego jasnowidza był taki, że zadadzą mu pytanie, trzecie, to pytanie było takie, że te gołębie żyją czy są martwe. Jeżeli powie, że żyją, to oni tym gołębiom głowę ukręcą. W worku nie będzie to widać i wyjmą jako martwe. Natomiast jeżeli on powie, że gołębie są martwe, to wyciągną żywe, w ten sposób uratuje życie gołębiom. No i przyszedł ten jasnowidz gdzieś tam, miejsce takie publiczne, gdzie było bardzo dużo osób, które go oglądały. Przepowiada przyszłość i tak dalej. Widzi różne rzeczy, których inni nie widzą. No i przyszło tych dwóch mądrali, tak szturchnęli się łokciem, no to teraz my pójdziemy. I kolejka przyszła. No i umówili się tak, jak się umówili, ręce z tyłu, tam gołębie. No i jasnowidzu, pytanie pierwsze. Co trzymamy w worku?
Odpowiedź: gołębie. No, prawidłowa odpowiedź, było wszystko w porządku. A wszystko zgodnie z planem. Mrugnęli do siebie okiem. Drugie pytanie. A w której ręce trzymamy te gołębie? Ten mówi, ty w lewej, ty w prawej. Idealnie. Mrugnęli jeszcze raz okiem. Uśmiech od ucha do ucha. A teraz powiedz jasnowidzu, gołębie są żywe czy martwe? Ha? Uśmiech im od ucha do ucha, tak. Żywe czy martwe? A jasnowidz odpowiedział, a to już od was, panowie, zależy. I zobaczcie, jak to wygląda w rzeczywistości. Mam dużo osób, które tutaj w sposób publiczny mają dużo ciekawych pomysłów i próbują podważyć to, że odbudowałem swój staw kolanowy i tam wymyślają, a pokaż jakieś ćwiczenia, co zrobiłeś, czy to twoje zdjęcie i tak dalej, czy ćwiczenia leczą i tak dalej, czy terapia leczy i ci nie pomagają, tam ci nie pomagają i tak dalej, czy to, co ja robię, pomaga. I to jest odpowiedź dokładnie taka sama jak tego jasnowidza. A to już od Was zależy, panowie, panie, tak? Czy wykonacie wszystko tak, jak ja Wam zalecam. I teraz no, w tym kontekście no, przypomina mi się jedna z ostatnich pacjentek. Przyjechała do mnie gdzieś tam z drugiego końca Polski i w ten sposób rozpoczęła wizytę. Mówię, proszę pana, ćwiczyłam wszystko. Pierwsze pytanie, jakie ja zadaję, to jest zawsze, czy jest lepiej, czy jest gorzej po terapii. Ona mówi, ćwiczyłam wszystko, co pan zalecił. W ilościach takich, jakie pan zalecił. A nawet więcej. Żadnej poprawy. No ja takie oczy, myślę, niemożliwe, no ale zawsze słucham pacjenta. Żadnej poprawy, żadnej. Ani ciut, ciut, ani ciut, ciut. No dobrze. No to, proszę panią, jeżeli pani zrobiła, moja odpowiedź taka w ciemno, jeżeli pani zrobiła to, co ja zaleciłem, no cudów nie ma, poprawa musi być. Tylko pani tego nie widzi. Druga możliwość, źle pani wykonywała, no to mogą być problemy. Zobaczymy testy kontrolne, jak to wszystko wygląda. No i ponieważ robię notatki z wizyty, szczególnie te testy kontrolne, bardzo szczegółowo opisuję. I tak test po teście robimy. Pierwszy test kontrolny, proszę się położyć na plecach. Pacjentka się położyła na plecach, nogi wyprostowane i tak dalej.
I patrzę, a to oba kolana wyprostowane. Na ostatniej wizycie jedno było zgięte od początku do końca wizyty, nie dało się wyprostować. To jest wyprostowane. Ja wiedziałem, że pacjentka ćwiczyła. Innej możliwości nie było. Potem kolejne testy, kolejne testy, kolejne testy. Zdziwienie i uśmiech, zdziwienie i uśmiech, zdziwienie i uśmiech u tej pacjentki. To było niesamowite. Widać to jej przemianę z tego takiego załamania, że nie ma efektów, a jej pokazuje, że efekty są. Dlaczego? Bo wykonała bardzo dobrze swoją pracę domową. Czyli, a to już od Was zależy, panie i panowie. To od tej pani zależało, czy ona posunie się w rehabilitacji do przodu, czy się zatrzyma, czy pójdzie do tyłu. Ona mnie posłuchała punkt po punkcie, realizowała każde zalecenie i ciało jej to wynagrodziło. Pogłębiły się zakresy ruchu, lepsze samopoczucie, zupełnie inaczej. Tylko ona tego nie widziała. Ja jej pokazałem namacalnie, jakie są efekty. Mało tego, zrobiłem jej kolejną terapię, ponieważ to były bardzo zaawansowane stany zwyrodnieniowe, praktycznie tam w dużej części w ogóle szpary stawowej nie było w stawie biodrowym, a tu zaczęła normalnie chodzić, tak? Bez jakiegoś tam wielkiego utykania, bez kaczego chodu. Ona zaczęła normalnie chodzić, tak? Niesamowita sprawa. Kąt zgięcia w stawie biodrowym, pokażę Państwu. Jak zaczynaliśmy, tutaj widać, to kąt zgięcia w stawie biodrowym był 30, nie, to źle pokazałem, w pozycji leżącej. Kąt zgięcia w stawie biodrowym był 30 stopni, taki niewielki, 30 stopni. Teraz na terapii dojechaliśmy do około 75. Stąd dotąd. A jak przyszła na zajęcia, to miała 45 stopni. Niesamowite. Niesamowite. Dla mnie szczęka upadła, że tak szybko to wszystko gładko poszło. A była ponapinana. Niesamowicie. Także widzicie Państwo, że cała rzecz polega na tym, że to od nas zależy, czy osiągniemy efekt zdrowotny, czy nie osiągniemy efektu zdrowotnego. W drugą stronę mam inny przykład pacjenta, który przyszedł do mnie 2 tygodnie później, bo co 2 tygodnie przychodził do mnie na wizytę. On mówi, że jest gorzej. W porządku. Pokaż, jakie ćwiczenia robiłeś. Ja pokazuję, jakie ćwiczenia robiłem. Ćwiczenia tylko na podwieszkach były. A ja mówię, źle to pan robił. Źle. Ciężko pracował pacjent przez 2 tygodnie, wykonując źle ćwiczenia, po to, żeby się poczuć gorzej.
Wróciliśmy do tego, jak powinno być prawidłowo. Na terapii zaczynał wykonywać wszystkie ćwiczenia prawidłowo i ciało zaczęło puszczać, zaczęło puszczać, zaczęło puszczać. Wyszedł z terapii zszokowany, ciało było luźne, czuł się zdecydowanie lepiej. 2 tygodnie terapii samodzielnej poszło w powietrze. Może nie tyle w powietrze, no ale nie przyniosło efektu, ponieważ pacjent nie do końca słuchał mnie. Szedł swoimi drogami. Miał własne wynalazki, chciał ćwiczenia wykonywać w inny sposób, aniżeli ja zalecałem i dlatego osiągnął efekt odwrotny od zamierzonego. Nie to, że terapia poszła w powietrze, no bo jest doświadczenie. I na tym doświadczeniu pacjent zrozumiał, że nie może wykonywać ćwiczeń tak, jak mu się wydaje, tylko ma wykonywać ćwiczenia dokładnie tak, jak ja zalecam. I teraz, mili Państwo, odnośnie moich zaleceń, sytuacja wygląda w ten sposób, że ja ćwiczeniami zajmuję się mniej więcej od 12 roku życia, amatorsko. Od 51 roku życia, w tej chwili mam 64 lata, czyli od 13 lat, zajmuję się tym, można powiedzieć, zawodowo, na zasadzie być albo nie być. I to jest w pełni kontrolowane, w pełni świadome ćwiczenia. Ja przeszedłem na sobie wiele rzeczy pozytywnych i negatywnych i dokładnie wiem, jak ciało ludzkie reaguje na ćwiczenia. Jeżeli zalecam, że ma być tak wykonywane ćwiczenie, to ma być tak wykonywane ćwiczenie dla Państwa bezpieczeństwa i szybkiego rozwoju. Oczywiście każdy może mieć swoje własne wynalazki, uznać, że no to, co ja opowiadam, no to można sobie wziąć między bajki, inni opowiadają inaczej, inny sposób wykonania, inne ćwiczenia, no i potem to się kończy tym, że albo pacjent rezygnuje ode mnie z terapii, szuka kogoś innego i narzeka, że nic nie działa i potem znowu szuka kogoś innego i znowu szuka kogoś innego, w efekcie końcowym potem do mnie wraca. Albo pacjent zaczyna mnie słuchać i ma efekt. Mam dużo osób, które mają niesamowite efekty zdrowotne, lecznicze, ćwiczeń, które zadałem. I dla mnie no taką wzorcową pacjentką to jest pacjentka, która 5 godzin dziennie ćwiczyła. Lekarka. Przeszła ze stawem biodrowym do wymiany. Chciała. Nie zgadzała się z kolegami. Koledzy z branży ortopedii mówili, staw biodrowy do wymiany, innej możliwości nie ma. Ona się z tym nie zgadzała. Przyjechała do mnie, wytłumaczyłem jej wszystko, co jak, oczywiście językiem medycznym było no, dużo łatwiej pewne rzeczy wytłumaczyć, szczegółowo wytłumaczyć, co, jak i dlaczego ma robić. I ona to robiła. I ćwiczyła po 5 godzin dziennie. Ha! Efekty? Cudów nie ma. Muszą być. I są efekty Biodro pod względem funkcjonalnym jest prawie że jak nowe. Odzyskała zdrowie, sprawność, ruchomość. Może sobie chodzić, biegać, skakać i tańczyć. A przedtem nie dało rady tego zrobić. Także pamiętajcie Państwo o tym, że wszystko zależy od nas. Czyli hasło, a to już od Was zależy, Panie i Panowie, jakie efekty zdrowotne osiągnięcie. Ja tylko mogę Was pokierować, nakierować, wesprzeć mentalnie, pokazać ćwiczenia, ale to już od Was zależy, Panie i Panowie, jakie efekty zdrowotne osiągnięcie, czy będziecie ćwiczyć, czy nie będziecie i jak będziecie ćwiczyć. Dziękuję wszystkim za uwagę, <clears throat> dziękuję wszystkim za komentarze. Chcę kupić Pana książki, tylko nie wiem jak. Pani Grażyno, strona, może inaczej. <clears throat> Pod tym filmem w komentarzu ja dam link do książek i to będzie najszybciej, nie będę tłumaczył, czyli dzisiaj po południu Pani sobie przeczyta komentarz, czyli wejdzie w ten film, przeczyta w komentarz i tam będzie link podany do ćwiczeń, bo teraz muszę co innego robić, nie będę mógł uzupełnić, więc dzisiaj to na pewno będzie uzupełnione. Link do książek i sobie spokojnie Pani kupi takie, jak Pani zechce, albo w wersji drukowanej, albo w formie e-booka. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i jednocześnie do widzenia. Dziękuję wszystkim za uwagę. Tu już tutaj wiercał. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.